Dzień dobry, ja poproszę dwa bilety normalne do Jastarni.
Dobrze, trzydzieści złotych osiemdziesiąt groszy.
I kartą zapłacę.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Rydwan na dworcu w Gdyni. O, to nasz pociąg już. Zajebiście.
Halo! Z rowerami na korytarzu nie.
To jest ogólnie jakiś koszmar.
Jak nagrywasz, to pokaż, gdzie siedzę.
No my mamy super miejscówkę, ale yy, tak stąd. Dobra, nie chcę tak za bardzo, ale jest cały zawalony. Wysiedliśmy właśnie w Jastarni. Ale super świeci słońce, jejku. No, tutaj fajnie nawet.
Takie niebo jest nad tobą?
No i tak, jesteśmy w Jastarni, to jest ten główny deptak. Tak to wygląda. Byli.
Potransformacyjny szał.
No właśnie mówiłam, że taki, taki potransformacyjny szał tutaj jest. Reminiscencje lat dziewięćdziesiątych. <laughs> To ty.
Podetrze.
Ej, a ja chciałam zawsze to zrobić.
Nie, nie chcę tego. Nie chcę uderzać.
Jezus. Super. A może przyjdziemy później na te bumerangi takie.
A, bo to ceny pozostały te same. Automatów nie objęła inflacja. Może za złotówkę sobie pierdolnąć młot. Czy ty nagrywasz to?
Tak, cały czas.
Ale Uri miał kiedyś taką szóstkę Mazdę.
A. O, chodźmy zobaczyć. Y... Stek z batata. Zobaczymy, czy dobre. O nie, tak źle widać. Patrz, pasujesz do niego plecakiem. <laughs> Michał Harat, człowiek z plecakiem.
Dobra, to musimy obejść po prostu. Dobra, jesteśmy już na miejscu. To jest ośrodek wypoczynkowy Posejdon. Nie wiadomo z jakiego roku. Prawdopodobnie z lat siedemdziesiątych, bo znalazłam też na starych pocztówkach. Ale recepcja. Musimy iść. Oj, tak. Jest nad samym morzem, fajnie. Yy, on został oczywiście wtórnie pomalowany na taki kolor. Ale... Kurde. Ale... No wygląda fajnie.
No on też na pewno od przodu go będzie trzeba.
Super. Ciekawe, jaki będziemy mieć pokój. No i właśnie on też jest tak zrobiony, że... Że tak. Nie? Wiesz co, ale tam było napisane, że recepcja jest z tamtej strony.
Możemy tak go obejść. Najpierw całego sobie zobaczymy, a
Dobra. Natomiast y, oprócz tego, że architektonicznie jest to taki przykład socmodernizmu powojennego, y, to najbardziej jestem ciekawa tego, jak wygląda w środku ten hall. I wiem, że są tam mozaiki. A dobra, to pokażę i tak. Ale długi, patrz. I tu się ciągnie. E, to było na zdjęciach, ale ja myślałam, że to jest po prostu molo, a to jest chyba takie molo, które, znaczy ono też będzie o, o bardziej takie dostępne, ale chyba to jest dla pensjonariuszy. <laughs> Pensjonariuszy O W Posejdon. O W Posejdon, super latarnie, super plaża, super morze, wieje zawsze. Ale mi się podoba, chodźmy do końca. A, już wracajmy. Dobra, wchodzimy już, chodźmy do środka. Zobaczcie, jak jest we wnętrzu. Ten ośrodek wypoczynkowy też należy do kopalni, więc będzie tutaj sporo takich motywów górniczych. O, ale super mapa.
jeszcze recepcja jest tam kawałek dalej.
Ej, zobacz, jaka super mapa. O, ale czad.
To jest, to jest, to jest...
To jest sala do rekreacji. To była oranżeria. Jesteśmy chyba w recepcji. Dzień dobry. Tak, tak. Od szesnastej możemy odebrać, więc...
No super. Bardzo bym się prosił jeszcze, jeśli można, o telefon kontaktowy i adres e-mail również.
Oczywiście. Dobra, mam już, y, mamy już klucz od pokoju, pokój dwadzieścia pięć. Idziemy zobaczyć.
Otworzymy okno, żeby się wywietrzyło. O, patrz, tu już jest morze. O, patrz, jakie super różowe. <laughs> Jakie lustro. Mm. Specjalnie na tę wycieczkę kupiłam sobie książkę o Juracie, ponieważ jutro właśnie zamierzamy się przespacerować do Juraty i na Hel. To jest wydawnictwo Czarne, ale jeszcze nie zaczęłam czytać, ponieważ podróż w pociągu przebiegła dość brutalnie. Na dziewiętnastą idziemy do kina Żeglarz, które jest takim kultowym miejscem, kultowym kinem studyjnym w Jastarni. To tutaj. Idziemy na dziewiętnastą piętnaście na oczy Tammy Faye. No. Jakieś fragmenty z mozaik. Tam też w sumie.
Nagrywa się. Co zamówiłaś?
Gofra z owocami i bitą śmietaną. Bardzo dobra bita śmietana. To są lody bałtyckie, super. No i jesteśmy na plaży w Jastarni. Powiem Wam, że jakoś dziwnie tu jest. To jest w ogóle mm, pierwszy dzień takiego chyba nieoficjalnego sezonu, przez to, że zaczyna się majówka, więc niektóre miejsca zaczynają się otwierać, że już jakby są jakieś takie mm, smażalnie, czy tam jakieś no, gastronomie, lody, y, czy jakieś takie sklepy się otwierają też te z tymi pamiątkami i niektórzy jeszcze tam coś remontują i tak dalej, że jeszcze jest tak mało ludzi, ale już ktoś jest, że jest jeszcze zimno, ale już ciepło. Mm, I jakiś taki jest dziwny klimat takiego, nie wiem, <laughs> końca świata trochę, ale y, takiej, te, takiego końca świata z y, tego filmu Melancholia Larsa von Triera. Tak właśnie rozmawialiśmy o tym z Michałem, że ta melancholia jest widoczna, a w ogóle w miejscu, w którym śpimy, to już w ogóle, bo to jest taki ośrodek, który też jest, no, oznaczany hashtagiem przez osoby, które lubią architekturę P R L u jako ostatni tur- turnus. Eee, no i to jest taki hashtag ostatni turnus, który, yy, no albo są to ośrodki, które już są zamknięte, ale teoretycznie powinno być jeszcze takie, że jeszcze są otwarte, ale w sumie nie wiadomo, kiedy przestaną być otwarte, albo zostaną całkiem yy, przebudowane i nie będzie już tych pozostałości właśnie z Z P R L-u.
Na rok, jakiś całkiem nieważny dzień. Zwyczajnie o, zdarza się.
Ale super wygląda to kino. Wyszliśmy właśnie z kina i, i świeci taki super neon teraz. I ekstra to wygląda i super kino. Bardzo polecam. To już koniec dzisiejszego dnia. Ja przyznam, że mam strasznie zaczerwienione oczy i spuchnięte, bo zaczęła mi się alergia i widocznie tutaj gdzieś w, w pobliżu musi być sporo mm, drzew, które <laughs> mnie uczulają. Ale ogólnie w, tak, w, w kinie było w ogóle super kino. Film też nam się podobał. Trochę przemarzliśmy tam. Jesteśmy już w, w pokoju i jeśli chodzi o mm, ośrodek wypoczynkowy Posejdon, to była gorąca woda i y, czysta pościel, czyste ręczniki, więc super, uważam, że mm, no, jestem, jestem zadowolona. Jutro mamy w, w planach, oczywiście też jeszcze pokażę ośrodek i inne miejsca, ale też y, chcemy się wybrać do Juraty i tam z kolei zobaczyć sobie architekturę modernistyczną dwudziestolecia międzywojennego i wracać do domu. Idziemy właśnie na śniadanie. Dyrektor do jadalni.
Czy napije się pani ze mną?
Nie. Napiję się.
Co pani pozwoli?
Cokolwiek.
Koniak?
Dobrze.
Koniak! Pozwoli pani, że się przedstawię.
Nie. I koniaku też nie chcę. Napiję się czystej wódki i sama zapłacę. Pani Józiu.
<laughs> Pani jest zabawna.
Nudzi mnie pan.
Dlaczego?
Dlatego.
Na przykład na końcu
Jesteśmy na śniadaniu. Śniadaniu ze szwedzkim stołem. Andrzejka nałożyła sobie bardzo dużo serów i jajek.
No ty mi to nałożyłeś.
Ma też y, sałatkę i kawę.
Masło. <laughs> No, spoko to wygląda.
Jedyny minus tego śniadania jest taki, że bardzo jest zimno tutaj.
I Michał coś z dokładką.
Dobra, to jest taka chałka z białym serkiem i z dżemem. To jest jakaś babeczka.
Fajnie. A akurat jak nagrywałam, to smarkałeś. To jest taka super mozaika.
To jest z tłuczki ceramicznej i szklanej.
Mhm. Zrobię jeszcze takie trochę na oddaleniu. No, super wygląda. Musimy się zebrać. A tu słuchajcie dokładnie, gdzie jest ta linia, która się odznacza. Był e, oryginalnie taki basen brodzik, który jest też widoczny na pocztówkach. To akurat są auta. Nie wiem, czy nie będę musiała tych rejestracji zamazać. Mm, I to jeszcze są właśnie takie ceramiczne płytki pozostałe po tym basenie. Tu jest morze i molo.
Piesek za mną idzie.
Mm. A ja przecież mam na brzozy. No, to totalnie dlatego. A właśnie brzoza to też jest taki bardzo typowo, typowo P R L-owskie drzewo i tak samo na osiedlu w Kętach było bardzo dużo brzoz i ja dlatego zawsze tam miałam bardzo duże uczulenie. Ja mówię, że to lampy jak Isamu Noguchi, tylko ze słomy.
I wszędzie tutaj pachnie tymi... To od czego masz ręce?
Zamknięte albo nie ma. No wiem, ale nie da się.
O, jesteś siłaczką, nic na siłę? Wszystko młotkiem.
Chyba tak grupy. <laughs>
My należymy do tej grupy.
To co, zmierzamy chyba w kierunku Jastarni teraz, nie? Zmierzamy teraz y, spacerkiem w kierunku Jas- Juraty. Jesteśmy w Jastarni. Zmierzamy teraz y, w, spacerkiem w kierunku Juraty. Ej, to słuchajcie, kiedyś musiał być neon, yy, ale on nie świeci, jest też napis Posejdon, ale za drzewem. My już jesteśmy za bramką, więc się żegnamy z Posejdonem. Pa, pa, pa. Idziemy dalej do Juraty. Ścieżką... Y... Nie, nie ścieżką rowerową.
Ścieżką rowerową.
<laughs> Nie. Jesteśmy w Juracie. Leżeć. No i nie wiem, chyba gdzieś pójdziemy, nie? Dobra, tutaj jakiś mamy też większy ośrodek w takim stylu okrętowym z tymi zaokrąglonymi balkonami, modernistyczny. No super to wygląda. Cieplej niż tam. Odgłosy natury, żeby były. Tak.
Tędy by można wyjść na to. I tu.
Ale wiesz co, tam widzę, że pranie ktoś suszy.
Aha, no to nie.
To już koniec na dziś. Żegnam się z wami i wracamy do domu. Zaraz będziemy w Gdyni i wysiadamy i później się przesiadamy.